Cześć, słuchajcie, do premiery Fatal Fury City of the Wolves został miesiąc. No i wiemy w końcu, że Cristiano Ronaldo trafi do tej właśnie bijatyki od S N K. Jak może pamiętacie, kilka tygodni temu pojawił się krótki teaser, nie było do końca wiadomo, o co chodzi. No i teraz już wiemy. Zobaczmy sobie ten króciutki teaser, bo on trwa minutę. Z tego, co widziałem, to jest właśnie coś tam od Cristiano Ronaldo i też mamy krótki gameplay.
He's an icon, a legend, and now
Ludzie myśleli, że to może będzie skin, a tutaj jednak jest właśnie prawdziwa postać, słynny Portugalczyk, chyba najlepszy portugalski piłkarz w historii.
a fighter.
Jeszcze to wymyślili naprawdę. Swoją drogą przy okazji mam piłkarską koszulkę. Nie, nie zabijcie mnie tam, kibice Wisły czy, czy Lecha. Pięść, tak.
Let's do it.
Let's do it. No i kopię. Zobaczmy, jak on wygląda. Od razu analiza, bo to wiecie, jest króciutkie.
Let's do it.
Mamy stylizowanego Cristiano Ronaldo, oczywiście e, siódemka i tutaj troszkę przejechałem, oczywiście siódemka. Tutaj w ogóle on zaatakował. Okej, i to jest co, jakiś mocny crouching punch. Ma jakieś cancele. No i stylóweczka elegancka. Bo on tak robi, kiedy wygrywa, ale widziałem też właśnie u Damaskusa troszkę dłuższą wersję całego superka. Wygląda ciekawie. Z lewej nogi, on jest lewonożny, nawet nie wiedziałem. I to takie rozłożenie rąk. Nie, no słuchajcie, co oznacza um, postać Cristiano Ronaldo w Fatal Fury? No to, że będzie to postać, wow, niespodzianka. Ale też to, że ja myślę, że to może być gra, która zainteresuje osoby, które nie siedzą w bijatykach. Być może są tacy fani, w zasadzie super fani właśnie Cristiano Ronaldo, Ronaldo na świecie, którzy zainteresują się tym, tym tytułem. Zobaczymy. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie. A już za miesiąc będziemy mogli zobaczyć, jak właśnie Cristiano Ronaldo prezentuje się w Fatal Fury City of the Wolves. To wszystko w tym krótkim filmie. Dzięki, do następnego. Cześć.